A weź ode mnie to się od proszę od...
No. Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Na boli nie mieszkasz, to dlaczego ciebie, ciebie dupa boli? Mam następny list do pani adwokat Magdaleny Środy. Kancelaria Adwokacka Momento Mori. O, aż, aż Rzeszowa. Rzeszów Jakuba Bermana pięć przez osiem. Wezwanie do sprostowania. W związku z pańskimi wypowiedziami oceniającymi umawiające szanownego pana Jarosława A. Morodo, Mexicano T V, pojawiający się regularnie na kanale YouTube Mleczny Człowiek i Wojciech z Bombasu, wzywa się pana do publicznego sprostowania przeprosin wyżej wspomnianego. I jest pan zobowiązany stosować przeprosiny o następujący treść w terminie do trzydziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
No to do jutra.
Tak.
Tak? No to przepraszam.
Ja, Krzysztof Kononowicz, przepraszam pana Jarosława Andrzejewskiego za liczne pomówienie, kłamstwo i oszustwo, które wypowiedziałem na jego temat. Bardzo żałuję swojego koronnego zachowania. Obiecuję poprawę. Pan Jarosław Andrzejewski jest jako człowiek uczciwy i mający nieposzlakowaną opinię, nie zasłużył na takie zachowanie z mojej strony, Krzysztof Kononowicz. Jednocześnie informuję pana, że brak przeprosin na kanale YouTube Mleczny Człowiek Wojciech z Bombasu będzie skutkować odpowiednimi krokami prawnymi. Adwokat Magdalena Środa. I telefon do jej jest. I Zygmunt yy, Baum, B A B M B A U M N.
<laughs> To dzwoń, jak jest telefon.
Co?
To dzwoń, jak jest numer.
E, przepraszam bardzo, ale chcę pierwszy się odnieść. Pierwsze do pani Środy. Dziś nie środa, ale czwartek. Pani Magdaleno, ja panią znam nie od dzisiaj. Siedziałem w Sejmie
Na klopie.
wiele lat.
Na klopie.
Znam panią jak pięć palców.
A może badać, bo się chmurzy.
Tak.
Jak pięć palców. Pani adwokat, Zaraz sprawdzę, czy jest taka kancelaria w Rzeszowie. Memento mori. A memento mori inaczej oznacza pamiętaj śmierci. Widzi pani Środo. Wiem, co to znaczy memento mori. Memento mori, pamiętaj śmierci. W każdej chwili możesz odejść. Ja dla pani Środy nie życzę. Szkoda, że nie yy, tygodnie dnia pani ma na yy, nazwisko.
Środa, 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 krasna roda.
I powiem pani, nie wiem, czy to do pani się zwrócił, bo można wydrukować z komputera i napisać sam.
Idę jak ja
I nie ma pani podpisu, nie ma pani nic, nie złożyła pani podpis, pieczątki nie, nie postawiła, nic. Ja zaraz badam, czy ta kancelaria w Rzeszowie jest i tak dalej.
No, no to może Krzyśku zadzwoń.
Ja dzwoniłem raz, to na inny numer telefonu, bo to dwa numery telefonu podane. To, ale zadzwonię, jak Jacek Placek mówi, spróbuję jeszcze raz dzisiaj.
Zrób sobie na głośnik. A.
Dzień dobry. Czy ja rozmawiam z panem adwokatem Zygmuntem Bauman? Zgadza się, tak? E, proszę pana, ja otrzymałem takie pismo, ja nazywam się Kononowicz Krzysztof, od pani adwokat Magdaleny Środy yy, i bardzo ją dokładnie znam. Czy państwo wysyłaliście do mnie wezwanie do sprostowania, coś takiego? Z dnia dwudziestego trzeciego. Proszę? Tak. Zgadza się. Czy państwo wysyłaliście do mnie? Panie Zygmuncie, panie adwokacie, bo tak mogę mówić, bo, bo nie chcę, bo pana trudne nazwisko wymówić, jakieś niepolskie chyba nazwisko masz pan, niemieckie albo jakieś, nie wiem, proszę pana, powiem panu, bo takiego polskiego nazwiska nie ma w Polsce. I powiem tak, dlaczego, czy znasz pan Jarosława całą sytuację? Panie Zygmuncie.
Proszę, nie słyszę. Eee, e, dobra, dobra, czekam. Zadzwoniłem do pana Zygmunta B. Morodo. <laughs> Bo ciężko wymówić to nazwisko jego, jak powiedziałem. O, już. Halo? No witam. Jeszcze raz. E, proszę pana. E, czy pan Zygmunt? E, proszę pana. E, czy pan, ja mam pytanie do pana. A czy może jest pani adwokat Środa? E, proszę pana, dlaczego nie ma, mam pytanie do pana, dlaczego nie ma pana podpisu, nie ma nic na piśmie, pieczątki nie ma, na górze, na, na dole, dlaczego nie ma? Dlaczego? Ja jeszcze nie skończyłem, proszę pana, panie Zygmuncie. E, e, nie ma tego, co ja wymieniłem, tylko pan oczernia mnie i Wojtka S. Borodo, że, żeby ja przeprosił na swoim YouTubie e, Jarosława A. Borodo. Ja powiem tak panu, panie Zygmuncie. Nigdy. Czy pan dokładnie panu, panie Zygmuncie, opowiedział pan e, Jarosław A. o sobie? Co on wyrabiał? No proszę pana, nie. Nie, proszę pana. On nie jest uczciwą osobą. Ja na te pismo napiszę do pana, do pani adwokat Środy, żeby pan wiedział, co on wyrabiał. Jak ja pomogę jemu wyjść z alkoholu. To każdy wie w Białymstoku. Czy on powiedział, że on był pijakiem, narkotykarzem? Powiedział dla pana? To dlaczego pan, on do pana napisał listownie, czy jak? Czy był u pana? Proszę pana, i wy takie na kłamstwo jego, proszę pana, zajęliście się, tak?
E, e, ja nie rozumiem. Zatrudnił? A co, wy pracujecie u jego biurze? O co on ma biuro jakieś? E, proszę pana, ma prawo, ale e, niech on powie w pierwszej osobie. Bo jak ja napiszę o nim, to pan i pani Magdalena Środa, którą bardzo dobrze znam, bo wiele lat byłem posłem, proszę pana, i w Sejmie siedzieliśmy ławka w ławkę, proszę pana, ławka w ławkę, jak, jak w szkole, można powiedzieć. E, i, I proszę pani, niech zastanowi się pani adwokat Środa, Magdalena i pan, panie Zygmuncie, ja nigdy, od razu mówię, nigdy, jeżeli on nie zwróci mnie pieniążków, bardzo dużych, za nagrywanie z, ze mną li, e, e, na kanale filmów, za nagrywanie lajtów, prowadzenie i tak dalej, to ja nigdy jego nie będę przepraszać. To dla mnie nie jest człowiek. To dla mnie jest taki człowiek, który nie wypłacił się z pieniążków dla mnie bardzo dużo. To jest nie człowiek, ale inaczej mogę nazwać złodziej, który okradł mnie z pieniążków i tak dalej. Czy on to powiedział, czy nie dla pana przez telefon? A to proszę zadzwonić do Andrzejewskiego i wezwać jego do siebie.
To powiedz, że dlaczego on nagrał na swoim kanale, że ja czternastoletnią dziewczynkę zgwałciłem. Pierdolony skurwysyn.
I ja, o, jeszcze Wojtek dodaje, że on nagrał na swoim kanale, że Wojtek zgwałcił czternastoletnią dziewczynkę. I powiem tak, dlaczego pan to wierzysz, panie Zygmuncie?
Prokuratura się zajmie tym biegnikiem.
Ja bym chciałby się z panem spotkać. Ja mogę przyjechać do Rzeszowa nawet, do pana, do kancelarii, proszę pana, i porozmawiać. Albo zapraszam do siebie, proszę pana, na Szkolną siedemnaście.
Pod bramkę.
I proszę pana, nigdy nie, tej kwoty nie dostaniecie. Nigdy. I on nie dostanie. Wiesz pan? I on nie dostanie. Jeżeli on nie rozliczy się ze mną. Wiesz pan?
E, proszę pana, bardzo dobrze. Spotkamy się w sądzie. Ja też mam, jestem adwokatem i spotkamy się, adwokat z adwokatem będzie walczyć. Trudno ci mówię. Powalczymy troszkę. Nie wiadomo, kto znajdzie się w ciupie. Czy ja, czy pan, czy, czy ten, czy Jarosław A. Panie Zygmuncie. Bo ja nie straszę, ale wie pan co, takie haniebne żądania, niesprawiedliwe, to dla mnie to jest haniebne. Oczernianie, ośmieszanie, wiesz pan? Pan słuchasz pijaka, alkoholika, narkotykarza? Pytam pana, panie Zygmuncie. Proszę pana, ja mam, mogę napisać i podpisał się, proszę pana, dużo świadków mam, jak on spożywał, jak on położył człowieka do ziemi, którego karmił paluszkami słonymi i ten człowiek zmarł, nie dawał jeść, tylko poił alkoholem. Słyszysz, dowiedział się pan teraz, panie Zygmuncie? Prawdę o nim? Proszę? Tak. E, proszę pana, ja karmiłem alkoholem? Proszę pana, wiesz pan co? To możemy się spotkać. Możemy się spotkać. Ja czekam, proszę pana, dziś mamy którego? E, dwudziesty dziewiąty. Czekam do trzeciego maja. E, ja czekam na pana na, na przyjazd. Nie, proszę pana, ja czekam na, na przyjazd, bo ja, ja tego nie podaruję panu i, i to jest nagrywane, proszę pana, i tak dalej. Ten list cały nagrany, że żądacie przeprosiny. Nie, jak on nie zwróci pieniążki duże, a wiedzą, dużo ludzi wiedzą, jak on się zachowywał się, jak męczył matkę, że matka nie miała nawet toalety, nie miała toalety, gdzie się załatwić się. Ja mam świadkę na to, mam zdjęcia, mam wszystko, proszę pana. I pan wierzy w takie bzdury jego, takie y, mnie oczernienia, panie adwokacie? To ja panu zamknę kancelarię. Chcesz panu zamknąć kancelarię? To ja zamknę. Bo mnie nie sztuka zamknąć kancelarię. Ja raz dwa umiem zamykać dla takich haniebnych ludzi. Prędziutko zamknę panu i dla środy zamknę, że nigdzie nie będziecie mieć pracy, nic. Skończy się to dla was, dla takich adwokatów lewych. Zrozumiał pan? Zrozumiał pan czy nie? Pytam, zrozumiał pan czy nie? No to jak zrozumiał, to czekam do środy, do trzeciego maja o przyjazd panu. Dziękuję bardzo, nie chcę rozmawiać więcej.
Dobrze powiedziałem.
No i co tam? <clears throat> Czego adwokat żąda od ciebie?
I szanowne państwo, to już drugi list, bo jeden list z pieniążkami, żeby ja zapłacił. Ja nie będę płacić i nie będę przepraszać.
A jaką, a jaką kwotę masz ty zapłacić?
Bardzo dużo. Bardzo dużo. Nie będę płacić i nie będę żądać. Nie będę e, przepraszać jego. Niech on przeprosi mnie i niech dla mnie wpłaci pieniążki. Odda za, ze mną za nagrywanie filmu. By, miało być pół na pół. Jarku, miało być pół na pół. Gdzie te pół na pół? W dupie? Ile dawałeś mnie? Grosze dawałeś. Ja nie widziałem nawet twoich wykazów. O. A ty co? Zatajałeś. Jeszcze nagrałeś na Wojtka, że Wojtek zgwałcił czternastoletnią dziewczynkę. Gdzie te przeprosiny? Gdzie to wszystko? Powiedz. Ja podjadę pod twój dom. Ja wiem, gdzie mieszkasz. Chcesz, żeby była klepsydra na twoim domie? Chcesz, żeby e, było karteczkę, że jesteś złodziejem pieniędzy? Że matkę męczyłeś? Przez kogo matka dostała blok, mieszkanie? Powiedz. Niech wypowie się sama matka tobie. Ale ty sam wiesz. Jak mieszkałeś? Gdzie mama twoja się załatwiała? Niech Wojtek powie. Bo,
A weź ty, ode mnie ty się od kurwa proszę odpierdolić.
bo Wojtek widział.
No.
I ludzie widzieli.
Się wpierdalasz kurwa, swoje kurwa.
I ludzie widzieli, gdzie się załatwiałeś. I mama.
Się wtrącasz kurwa, swoją kurwa dupę pilnuj.
I zaprzestaniesz, kurwa, takie na mnie pisanie pism. Zaprzestaniesz. Naprawdę. Jak napisałem prawdę tobie w liście, to dupa pojechała, że samochodzik yy, tą Skodę sprzedasz? Co? Żeby trzeba nie oddać pieniędzy, to dupa pojechała. Po dupie pojechałem tobie. To już adwokatka szukasz? Szukaj! I tak przegracie. I tak przegrasz. Na razie, trzymaj się, jełopie.